Co dziś dobrego, czyli rzecz do codziennego słuchania, audycja eksperymentalna numer trzy. Dzień dobry, namaste, cześć, dobre dusze rodzaju żeńskiego, męskiego i dziecięcego. Gdybyśmy byli w radiu, powiedzielibyśmy, mamy dziś dzień taki i taki, słońce wstało o tej o tej porze, zajdzie o tej, o której ma zajść, a imieniny obchodzą ci, którzy mają je obchodzić. I jest to eksperymentalna audycja numer trzy. Wszyscy robią podcasty, a ja będę sobie robił audycję, a jak urosnę duży, to może zmienimy audycję w podcasty. Rozmawiamy o wychodzeniu ze strefy komfortu, o jednym z największych mitów, najdziwniej odmienianych przez wszystkie przypadki i czasy elementów pop coachingu, czegoś, z czym od wielu lat dyskutuję i mam ochotę dyskutować dalej. Ale zanim pociągniemy nasze rozwa- rozważania o wychodzeniu ze strefy komfortu, którym poświęciliśmy też poprzednie spotkanie, jeśli nie słuchaliście, to zobaczcie tamten film, to chciałem Was zaprosić po pierwsze do tego, żebyście zasubskrybowali ten kanał, zasubskrybowali ten kanał, kliknęli to czerwone pole subskrybuj, kliknęli dzwoneczek, w ten czas będziemy w kontakcie i nie umknie Wam nic z tego, co tutaj z większą intensywnością będzie się pojawiało. Po drugie, chciałem Was zaprosić do programu naprawy snu. Od pierwszego sierpnia ruszamy z takim programem skierowanym do tych wszystkich, którzy doświadczają mniejszych, większych problemów ze snem. Ten program przepełniony będzie wiedzą, technikami, metodami, ćwiczeniami, a przede wszystkim relaksacjami i różnego typu pomocami dźwiękowymi, które pozwolą nam poradzić sobie ze snem, uporządkować temat snu w naszym życiu, pójść w stronę zdrowego spania, energii, którą sen przynosi. Będzie trwał przez trzy tygodnie. Wówczas będziemy intensywnie pracowali nad tym, jak patrzymy na sen, zmieniali nasze nawyki związane ze snem. Wszystkie informacje na temat tego programu znajdziecie na stronie jarekguc kropka p l łamane przez sen. Adres znajduje się również w opisie tego dzisiejszego filmu. Wracamy do, do wychodzenia ze strefy komfortu. Sporo mówiliśmy o tym, że trzeba precyzyjnie nazywać to, z czym mamy do czynienia. Czy jest to komfort, czy jest to dyskomfort i z czego tak właściwie wychodzimy. Ale dzisiaj chciałbym, żebyśmy popatrzyli na bardzo praktyczne perspektywy tego, co nazywamy wychodzeniem ze strefy komfortu.
Wychodzimy z dyskomfortu, wychodzimy z komfortu, z czegokolwiek wychodzimy, powinniśmy to robić z sensem. I tutaj bardzo ważne jest słowo sens, sensownie, bo wymaga to czegoś, co nazywa się fachowo analizą ryzyk. Uważajmy, żebyśmy wychodząc ze strefy komfortu czy dyskomfortu nie namieszali w tym, co ustaliliśmy jest cenne, wartościowe, jakościowe. Stanowi to, co jest tą dobrą strefą komfortu. Czy w bieżącej chwili nawet słabo, ale jednak ją wspiera. We wcześniejszych rozważaniach mówiliśmy o tym, że najzdrowiej, najlepiej jest mieć jedną nogę umieszczoną w tym, co nazywamy strefą komfortu, a drugą w jakimś niepewnym świecie, w którym badamy, szukamy nowych rzeczy, prowadzimy nasze eksploracje, nasze doświadczenia. Nie wychodźmy ze strefy dyskomfortu za, za cenę komfortu, który, który mamy. Co najmniej uważajmy, żeby fundamentalnie tym komfortem nie, nie, nie zachwiać. Jeśli musimy, to wystawiajmy na ryzyko bardzo uważnie tylko część tego komfortu, który mamy. Wychodzimy z tej swojej strefy dyskomfortu, ograniczając ryzykowanie komfortem. Nie stawiajmy wszystkiego na jedną kartę. No chyba że jesteśmy w takiej sytuacji, w której właśnie wyszliśmy z więzienia za ostatnie trzy złote, które zainwestowaliśmy w kupon lotto. Niestety nie osiągnęliśmy oczekiwanej wygranej. Taka sytuacja to być może dobry punkt startu do próby realizacji jakiegoś hollywoodzkiego scenariusza od zera do milionera i postawienia wszystkiego na jedną kartę. Dużo się nie ryzykuje, bo wiele nie mamy i można się i brzytwy próbować chwytać. We wszystkich pozostałych wypadkach wyobraźmy sobie siebie bardziej jako jakiegoś inwestora giełdowego, który ma swój poziom względnego komfortu wskutek inwestycji, które poczynił, osiągnięć, które ma za sobą. Jasne, że mogłoby być lepiej, ten komfort mógłby być większy, skala dochodów bardziej imponująca. Należy podjąć ryzyko i zainwestować. Jednak należy bardzo uważnie odróżniać inwestowanie od hazardu. Podstawowym obowiązkiem takiego inwestora i w naszym przykładzie również i, i naszym jest chronienie tego, co mamy cenne. W jego przypadku kapitału, w naszym przypadku komfortu. Tego, co daje ci trampolinę w stronę rozwoju i stanowi bezpieczną przystań na ewentualność niepowodzenia. No bo niezależnie od entuzjazmu, który nami w chwili wychodzenia z komfortu czy dyskomfortu może zawładnąć, mogą się zdarzyć niepowodzenia. Wręcz są na to spore szanse.
Jakoś niewielu namawiających do tego porzucania strefy komfortu o tym mówi. No ale to w końcu nie oni będą płacić za nas tę, tę cenę, którą mamy ponieść i samo wykrzykiwanie jesteś zwycięzcą nam nie pomoże za bardzo, wiele nie załatwi. Przemyślenie, kalkulacja, ustawienie na pewnym poziomie czegoś, co się nazywa w inwestowaniu stop loss, czyli takiego poziomu straty, którą możemy zaakceptować i yy, jeśli ona się wydarzy, to w tym momencie odcinamy tą inwestycję, chronimy yy, kapitał, yy, wycofujemy się, robimy krok do przodu. Mądrzy inwestorzy chronią kapitał, który mają w dyspozycji, wystawiają go na ryzyko, ale tylko do pewnego momentu. To jest dziesięć procent, to jest piętnaście procent, to jest dwadzieścia procent straconego kapitału, kiedy tak się dzieje, kiedy takie fakty następują. Z stratą, ale stratą niewielką, ten kapitał odzyskują, sprzedają to, w co zainwestowali. Tego moim zdaniem należy się od mądrych inwestorów uczyć. Cele życiowe, pasje, marzenia, fantastycznie. Realizujmy je, byle mądrze. Lubię w takich sytuacjach mawiać myśl i rób co chcesz. Bardzo ważna jest kolejność tych stwierdzeń. Myśl i rób co chcesz. Wszyscy się zachwycamy tymi przypadkami, kiedy takie postawienie na jedną kartę dało wygraną, ale po pierwsze, zwykle widzimy rezultat, a nie proces, który do tego doprowadził. Po drugie, takich cudów nie zdarza się aż tak wiele, a może ich nie ma. Takie rzeczy udają się tym, którzy są w jakiś sposób przygotowani. Po trzecie, statystyka przemawia przeciw takiemu podejściu. Takie spektakularne, niespodziewane zwycięstwa ze stawiania na jedną kartę niestety nie są regułą. Stanowią ułamek procenta, a dziewięćdziesiąt dziewięć procent z ogonkiem to niestety porażki albo w najlepszym wypadku wyjście na zero. Po czwarte, mądre pójście w rozsądnym tempie, w rozsądnym procesie przygotowuje nas również na to, co się wydarzy w momencie, kiedy odniesiemy sukces. Jeśli komuś nieprzygotowanemu przez lata pracy na taki fakt już trafi się niespodziewany sukces, jak ślepej kurze ziarno, wygrana milionów lotto, statuetka Oscara za pierwszą zagraną w życiu rolę, nie wiem, źródło ropy naftowej w przydomowym ogródku, to mocno prawdopodobne, że będzie miał z tym więcej problemów niż komfortu czy radości. Nie wiem ile, dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent tych, którzy wygrywają miliony w lotto, ma po paru latach większe problemy finansowe niż przed tą wygraną. Tak mówi statystyka. A niezasłużona sława odbija się dramatyczną czkawką w życiu osobistym tych, którzy szybko odnieśli spektakularny sukces. Jeśli chcemy zrobić z hobby, pasji pracę, okej, ale uwzględnijmy choć podstawowe parametry takiego działania. Musi się tu spotkać pasja, zapotrzebowanie innych na jej rezultaty czy produkty i atrakcyjna wycena rynkowa tego, co oferujemy, która pozwoli z tego żyć. Jeśli chcemy odpalić startup, jeśli chcemy zostać drugą Chodakowską, jeśli chcemy zmienić swoje życie jadąc pracować jako wolontariusz w Bangladeszu, mamy prawo. Yy, możemy uważać, że to jest to mityczne wyjście ze strefy komfortu. Super. Ale podstawowe pytanie, na które powinniśmy sobie zadać, to nie pytanie, ile na tym zyskam, czy w sensie materialnym, czy duchowym, czy jakimkolwiek innym. Pewnie coś zyskamy. Albo tym zyskiem będzie wygrana, albo nauka, bo albo wygrywamy, albo się uczymy. Ale nie nad tym powinniśmy się przede wszystkim zastanawiać. Podstawowe pytanie powinno brzmieć, ile jestem gotów za to zapłacić? Znowu w sensie finansowym i w sensie metaforycznym. Bądźmy odpowiedzialni za drogę, którą kroczymy i za nasze decyzje. Te decyzje muszą być nasze i my musimy wziąć za nie odpowiedzialność. I tutaj dochodzimy do trzeciego z wymiarów tej analizy, którą prowadzimy już w drugim z kolei filmie, a mianowicie do poszukiwania odpowiedzi na to, czy to jest autentyczna realizacja siebie, czy też ktoś nas w to nieszczęsne wychodzenie ze strefy komfortu wpycha. Spójrzmy choćby w internecie, gdzie najczęściej pojawiają się te słowa. To fraza wytrych. W miejscach, gdzie zaraz po stwierdzeniach o wychodzeniu ze strefy komfortu pojawia się oferta szkolenia, książki, eventu, metody, technologii, gadżetów, które fantastycznie pomogą nam w tym wychodzeniu. Wielu odmienia na wszelkie możliwe sposoby tą frazę o strefie komfortu nie po to, żeby o nas zadbać, żeby nas skłonić do mądrej refleksji, ale po to, żeby po prostu nam obrzenić, opylić swój produkt. I tam się pojawiają takie zdania, które cytuje Artur Król w książce Rozbój osobisty, rozbój, nie rozwój, tylko rozbój osobisty. Książce, w której bardzo Uważnie i negatywnie komentuję wiele tych zjawisk. Tam się pojawiają takie zdania: boisz się zmiany, nie chcesz wyjść ze swojej strefy komfortu, jesteś społecznie uwarunkowany, nie zależy ci na twojej przyszłości, a wątpliwości twoich bliskich to przejawy zazdrości, niechęci czy pragnienia zatrzymania cię w twoim rozwoju. Okej. Jaki jest sens tego, co chcemy zrobić? Po co to robimy? Jaka jest nasza motywacja? Słowo motywacja po, po łacinie, motivum. Powód rozstrzygający, przyczyna i akcja, działanie, motywacja. Powód rozstrzygający i przyczyna, dla której podejmujemy działanie. Pytając tak już bardzo górnolotnie, ile przez to działanie przyniesiemy światu, damy innym, najbliższym, społeczności, ludzkości? Czy te oczekiwane efekty mierzymy czasem, ilością czy jakością tego, co chcemy do, dokonać? Podpowiem, jeśli szukamy dogłębnej zmiany, patrzmy na to optyką nie ilości, w sensie dużo, i czasu, szybko, tylko raczej jakości. A jakość bardzo często wiąże się z koniecznością poświęcenia na to odpowiednio długiego czasu. Czy to twoje wewnętrzne przekonanie, realizacja jakiegoś przemyślanego, głębszego sensu, czy też reakcja typu każdy wychodzi z jakiejś strefy komfortu, no to chyba ja też powinienem wyjść, żebym nie był takim niewychodzącym ze strefy komfortu. Realizujemy swoją wizję, swoje głębokie wewnętrzne przekonania. Czy też robimy sobie operację plastyczną na mózgu, żeby być jak wszyscy inni, tacy sami, idealnie zunifikowani po takich samych operacjach plastycznych? No bo to takie nienaturalne być w komforcie, być zadowolonym z siebie i ze swojego życia, być szczęśliwym i cieszyć się z tego, co się ma. Muszę, jest presja, wszyscy wokół, trzeba walczyć i zdobywać. Wszyscy mówią o lęku przed opuszczaniem strefy komfortu, a tu paradoksalnie może się okazać, że trawi nas strach przed pozostaniem w niej z racji takiego dominującego społecznego trendu porzucania strefy komfortu, będącego powtarzanym w papuzim stylu robieniem wody z mózgu. Zatem reasumując, po pierwsze, wiedzmy, co jest naszym komfortem, a co jest dyskomfortem i rozmawiajmy sami ze sobą o tym w zrozumiały sposób. Słowa są bardzo ważne. Pielęgnujmy i rozwijajmy swoją strefę komfortu, a wychodźmy ze strefy dyskomfortu.
Po drugie, zachowujmy się jak mądry inwestor. Analizujmy ryzyka, wybierajmy dobre inwestycje i nie uprawiajmy hazardu, wychodząc z dyskomfortu za cenę utraty komfortu. Ochrona kapitału finansowego w relacjach międzyludzkich, mentalnego jest naszym podstawowym zadaniem. Zadawajmy sobie przede wszystkim pytanie, ile będę musiał za to zapłacić. I nie tylko i wyłącznie w sensie finansowym, ale również w sensie wewnętrznym, duchowym, mentalnym, jakkolwiek. Oceniajmy to, co zamierzamy zrobić z perspektywy głębszego sensu, jakości, potencjału, ofiarowania czegoś wartościowego najbliższym, społeczności, światu. Ubogaca, rozwija nas robienie rzeczy sensownych i w stronę takich działań powinniśmy pójść. Nie dajmy się złapać na proste sztuczki tych, dla których to hasło o porzucaniu strefy komfortu jest wstępem do sprzedaży jakiejś ich wizji, ich celów, ich produktów, a nie pomocy w naszym autentycznym rozwoju, naszej drodze. I uważajmy szczególnie na tych, którzy zaczynają taką rozmowę od podkopywania naszego poczucia własnej wartości, mówienia, że to, co w naszym życiu jest w naszym mniemaniu wartościowe, nie ma wartości. Należy to porzucić i należy szukać tej wartości w innym miejscu. Nie wiem, na ile te rozważania na temat wychodzenia ze strefy komfortu bądź wychodzenia ze strefy dyskomfortu zgadzają się z tym, co myślicie. Ciekaw jestem waszych opinii. Piszcie w komentarzach, piszcie kontaktując się bezpośrednio ze mną. Cieszę się, że poświęciliście ten czas, żeby posłuchać o tej mojej osobistej konkwiście w zakresie pojęcia wychodzenia ze strefy komfortu. Na koniec przypominam i zapraszam do zasubskrybowania tego kanału. Kliknijcie czerwony znaczek subskrybuj, kliknijcie dzwoneczek, tak żeby dostawać wiadomości o tych nowych rzeczach, które się tutaj pojawią. Zapraszam Was serdecznie do udziału w programie naprawy snu. Zaczynamy pierwszego sierpnia. Do dwudziestego siódmego lipca można zapisywać się, przystępować do tego programu na specjalnych warunkach. Wszystko na stronie w w w kropka jarek guc kropka p l łamane przez sen.
Zapraszam Was do subskrybowania Spokojnego Listu, mojego cotygodniowego newslettera, który w każdą sobotę o godzinie ósmej piętnaście pojawia się w skrzynkach tych, którzy zapisani są na listę odbiorców. Ci, ci, którzy czytają, mówią, że warto. Link do zapisania się na subskrypcję tego newslettera znajdziecie w opisie filmu. No i jeśli to, co do Was mówię tu czy w innym miejscu trafia, przekonuje, w jakiś sposób Was porusza, chcielibyście to docenić, chcielibyście to zauważyć, chcielibyście tą swoją wdzięczność czy docenienie wyrazić w innej formie, aniżeli te, które bardzo sobie cenię w postaci komentarzy, wiadomości, które dostaję. To jest również taki sposób, który nazywa się Kawa dla twórcy. Buy Coffee dwa łamane przez Jarek Guc, adres również w opisie filmu. Tam możecie wejść i trochę śmieję się jak ulicznemu grajkowi, który gra na gitarze, akordeonie albo na saksofonie, rzucić parę groszy w postaci wirtualnej kawy. Bardzo sobie te gesty cenię, nie tylko ze względu na ich wymiar finansowy, symboliczny. Te pieniądze wędrują na rozwijanie tego, co robię w internecie, ale również na jako taką szczególną formę docenienia, no bo jeśli ktoś już sięga do portfela, karty kredytowej, blika czy czegokolwiek innego, to rzeczywiście coś musiało go mocno przekonać, coś musiało mocno zarezonować. Co dziś dobrego, czyli rzecz do słuchania, to była audycja eksperymentalna numer trzy. Zachwyćcie się życiem, odetchnijcie spokojem, poczujcie, jak to działa i podajcie dalej. Ktoś może tego potrzebować.